Wszyscy pracowaliśmy, aby sukcesem zakończyć rok szkolny dwa tysiące dziewiąty dwa tysiące dziesiąty. Nominowane do tego tytułu zostały Akademia Gloria Victis. Chyba wszyscy zapamiętamy wejście aktorów ze światełkami, grę z Klaudii na skrzypcach oraz saksofon Martyny. Akademia z okazji Święta Odzyskania Niepodległości. Któż mógłby zapomnieć urzekający śpiew Moniki? Akademia z okazji Święta Konstytucji trzeciego maja i występujący w niej aktorzy w strojach niemal z epoki. Emilia z dziecięcym bębenkiem oraz Przemek w peruce i stylowym sportowym obuwiu do spodni z falbankami.
Oprócz poważnych treści spotykamy się, aby się pobawić. Kolejna kategoria to impreza rozrywkowa roku, do której życzeń z okazji Dnia Nauczyciela, który miał być niespodzianką, lecz do końca nie był, przez mało dyskretnych ankieterów badających gusta muzyczne grona pedagogicznego. Mimo to występy solowe i grupowe na długo pozostaną w pamięci sorek i sorów, szczególnie taniec Pawła, wyginającego śmiało ciało. Klas pierwszych, czyli sposób życzliwych drugoklasistów na kulturalne tocenie. Kulturalne to może było tylko przygotowywanie plakatów o swoich klasach. Jak można było kazać rysować nowym wychowawcom karykaturę miłościwie nam panującego pana dyrektora? Że już nie wspomnimy o karmieniu jogurtem z zawiązanym rozgrywki sportowe Szybcy i Zręczni, czyli popis sportowych umiejętności licealistów. Dzięki tej imprezie opanowaliśmy bardzo przydatne w życiu codziennym umiejętności, takie jak noszenia koleżanek i kolegów zawiniętych w materac, przejazd na szmacie, bieg z dwiema główkami kapusty pod pachami i przyciąganie ściany za targi edukacyjne. Coroczna impreza zawsze pełna emocji. Bo jak to nie mówić o emocjach, gdy wokół trwa wyścig pod tytułem Kto wciśnie więcej ulotek, a kiedy jeszcze przy tym gra Metal Portugal, że te ulotki wciskamy teraz i tu, to wszystko staje się jasne.
Następna kategoria. Solista Monika Zawada. Za wykonanie utworu Ty to masz szczęście. Moniko, to rzeczywiście wielkie szczęście usłyszeć tą piosenkę w twoim... Klaudia Stępniak. Czy śpiewa babę, czy kawałki patriotyczne, zawsze robi to perfekcyjnie. A Koma, niech jej tylko kawałki pisze. Klaudia i tak zaśpiewa jej lepiej Mariola Huszał. Za wykonanie utworu Przeżyj to sam. Przeżyliśmy i chcemy więcej. Kamil Libera.
Pierwszy facet, który odważył się zaśpiewać solo w tej szkole po Jacku Grykałowskim. Brawo za odwagę!
Skoro mówimy o rozrywce, to popatrzmy na dziwne stroje licealistów. Kategoria kostium roku. Wybór trudny, ale zdecydowaliśmy, że znalazły się w niej Anna Pasek i mega odlotowy strój czarownicy wykorzystany podczas dyskoteki szkolnej, który dobrze odzwierciedla jej charakter. Radosław Kłoda i strój kobiety, który i strój kobiety, który budził zainteresowanie, ale też kontrowersje zebranych na dyskotece. Dzięki wrodzonemu wdziękowi i gracji zajął pierwsze miejsce. Jednakże na nagrodę obiecaną przez pana dyrektora czeka do dziś. Agnieszka Prażmo i dyskotekowy śpioch. Mimo mocnych wrażeń i dobrej muzyki, Aga poczuła klimat poduszki i kołderki. Przemysław Cholewa jako licealny król Stanisław August Poniatowski. Pomimo początkowych niechęci, po długich targach z panią duchownik, Przemek odważył się przywdzieć strój i fryzurę tamtejszej epoki.
Kolejna kategoria to Odkrycie roku. Do tego zaszczytnego tytułu nominowano Bary pana Janczykowskiego. W naszej szkole uczy wielu W F-istów, z czego najlepiej zbudowany jest nauczyciel z najkrótszym stażem. Pan Łukasz Janczykowski wyróżnia się z tłumu swoim imponującym umięśnieniem i bije na głowę pozostałych nauczycieli i uczniów. Głos Magdy Osior na targach edukacyjnych. Talent aktorski w połączeniu z niespodziewaną w tym drobnym ciele siłą krtani i płuc wręcz powalił na kolana publikę i był zupełnym zaskoczeniem dla nauczycieli. Talent siostry Moniki w siłowaniu na rękę. Z pewnością pan Janczykowski imponuje nam budową ciała, jednak prawdziwą krzepę ma siostra Monika. Na konkursie siłowania na rękę położyła wszystkich na łopatki. Kto by się tego spodziewał? Umiejętności snajperskie pani profesor Wójcik, która posiada niezwykły talent, jakiego nie powstydziłby się żaden szanujący się snajper. Jej koordynacja oko-ręka powoduje, że kula zawsze trafia w cel. Uczniowie, strzeżcie się.